Cześć, witaj na moim kanale. Tutaj Michał Szczepanek i przed Tobą seria książki rozwojowe, gdzie dzielę się lekcjami z książek, które czytam i które mogą zmienić nasze życie i nasz biznes. Teraz książka Potęga Checklisty i nie wiem, czy wiesz, ale prosta liczba, lista punktów może uratować życie, zmniejszyć błędy i dać kontrolę nad najbardziej skomplikowanymi sytuacjami. Będziemy tutaj pokazywać przykłady medycyny, lotnictwa i w dzisiejszym odcinku powiem Ci o sześciu lekcjach, które z tej książki warto znać, a jeżeli zainteresuje Cię więcej lekcji, to zapraszam na platformę booktube kropka p l, gdzie dzielę się lekcjami z książek, które czytam w formie piętnastu do dwudziestu minutowych materiałów wideo oraz map myśli. booktube kropka p l, link znajdziesz pod tym filmem. Pierwsza lekcja to złożoność dzisiejszego świata, która jest największym wrogiem naszego działania, skutecznego działania, być może również przyczyną wielu błędów. Nie ignorancja, tylko złożoność. To nie niewiedza nas zabija, lecz złożoność. Wiemy wszystko, <laughs> wiedza jest wszędzie. Kiedyś problemem była niewiedza, dziś największym wrogiem jest nadmiar informacji i procedur. Mamy tyle rzeczy do zrobienia, mamy tyle rzeczy do ogarnięcia w życiu i to powoduje problem. Więc nie chodzi o brak wiedzy, ale o niemożność jej zastosowania we właściwym momencie. I ludzkość poczyniła ogromny postęp, ale ten postęp często nas właśnie przytłacza. Tworzymy świat tak złożony, że żaden człowiek nie jest w stanie ogarnąć go sam. Przykład. Lekarze wiedzą, co robić, ale w stresie i pod presją czasu mogą coś pominąć, a w medycynie pominięcie równa się ryzyko śmierci. No i w różnych innych sytuacjach życiowych, czasem nawet błahych, jeżeli nie będziemy wykonywać rzeczy po kolei, wedle instrukcji, checklisty, to możemy mieć problem. Nawet w takich trywialnych rzeczach. Mówię taki zawsze przykład o aprowizacji, czyli dostarczania we własnym domu materiałów, które są potrzebne całej rodzinie. Jako ojciec trójki dzieci dbam o to, żeby wszystko było w domu i często zamawiam na Allegro pampersy. No często, no właśnie zgodnie z checklistą zamówień, które są potrzebne w danym momencie. Jeśli nie miałbym tej checklisty, co się czasem zdarzyło, że gdzieś mi się tam synchronizacja listy zadań nie uruchomiła, to się okazało, że rano budzimy się z czym? No właśnie, jak to się mówi, <laughs> z wielkim problemem, bo nie ma tej, tych materiałów potrzebnych. Po prostu pieluch. Więc to przydaje się również w codziennym życiu, żeby sobie zrobić checklistę rzeczy, które cyklicznie potrzebujemy robić. I wracając do tematu, najlepsi specjaliści popełniają błędy nie z braku wiedzy, ale z braku systemów wspierających ich w działaniu. I właśnie tu wkracza lista kontrolna, czyli ta checklista. Czyli pierwsza lekcja, pamiętajmy, złożoność dzisiejszego świata wymaga narzędzia, checklisty, która pomoże nam uniknąć błędów.
Checklista to taki nasz zewnętrzny mózg i pamięć organizacji, czy po prostu naszego stylu życia. Checklista jako zewnętrzny mózg pomaga nam e, zastąpić myślenie, żeby nie czuć tego przytłoczenia na co dzień i właśnie w środowiskach wysokiego ryzyka, jak chirurgia, lotnictwo, pominięcie może prowadzić do katastrofy. Dlatego ten zewnętrzny mózg jest standardem, który powinien być obecny już we wszystkich branżach. Co więcej, jest to sposób, by każda lekcja, często wyciągnięta z kosztownych błędów, nie została zapomniana, czyli te checklisty zostają cały czas w tych branżach aktualizowane. I checklista jako pamięć organizacji chroni przed powtarzaniem tych samych pomyłek, zwiększa to koncentrację, zmniejsza ryzyko błędów, tak jak już powiedzieliśmy, więc traktujmy tę checklistę jako nasz zewnętrzny mózg. Lekcja trzecia. Lista, która ratuje życie. I tutaj przykłady historyczne. Chirurgia nie stosowała cały czas od zawsze checklist. Kiedyś było tak, że śmiertelność była bardzo duża na salach operacyjnych, chociażby dlatego, że lekarze nie mieli w nawyku mycia rąk przed operacjami. I po wprowadzeniu testowych checklist śmiertelność spadła o czterdzieści siedem procent, a powikłania o trzydzieści sześć procent. Autor podkreśla, że nie ma żadnej pigułki, żadnej technologii, żadnego szkolenia, który dałby taki sam efekt jak prosta checklista. Może być szkolenie dla zespołu. Wiecie, to robić to, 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 ale jeżeli nie ma checklisty przed samym startem, tak piloci mają checklistę przed startem samolotu, wszystko musi być sprawdzone, to właśnie sprawia, że jest najmniej ryzykowny ten środek transportu. I te twarde dane również w tej książce są przytoczone. Lekcja czwarta to jest to, że checklista wymusza komunikację i kulturę zespołową. Czyli <laughs> popatrzcie, często jest tak, że jest jakiś autorytet, lekarz, tak, załóżmy, i pielęgniarka może czuć się jakby zagrożona, że ona coś powie i ten lekarz powie, co ty w ogóle robisz, ja wiem lepiej. Ale są przykłady w tej książce opisane, że pielęgniarka, idąc za punktem z listy, przypomniała chirurgowi o tym, żeby sprawdzić grupę krwi pacjenta przed operacją i okazało się, że bank krwi nie miał zamówienia, bo nie było to zrobione przed, przez lekarza. Więc ta interwencja uratowała życie pacjenta i dzięki checklistom dzisiaj pielęgniarki, technicy zasług- mają to prawo głosu, mogąc oficjalnie przerywać zabieg, jeśli coś z listy zostało pominięte, zmieniając ten sam hierarchiczny zespół w zespół z podziałem odpowiedzialności. Czyli część chirurgów, pamiętamy, że jest zawsze coś w nas takiego, taki opór, tak? Początkowo uważała checklistę jako upokarzającą. Przecież ja wiem, jestem ekspertem. Ale po tej sytuacji zespół zaczął traktować tę checklistę poważnie i z szacunkiem, dostrzegając jej rolę we wzmacnianiu również współpracy.
I tak samo w kokpicie pilotów. Każdy stewardesa również ma możliwość sprawdzenia tej checklisty i przypomnienia. Lekcja piąta. Błędy ignorancji kontra błędy nieudolności. Checklista chroni przed błędami nieudolności, a nie ignorancji. Co to w ogóle jest? Są dwa różne rodzaje błędów. Ignorancja to sytuacja, gdy po prostu nie wiemy, co robić. No nie wiemy, bo nie mamy wiedzy, nie nauczyliśmy się. A nieudolność jest bardziej podstępna, bo wiemy, co robić. Przeszliśmy mnóstwo szkoleń, ale tego nie robimy, bo zapominamy, pomijamy kroki, ulegamy presji. I to właśnie przez tą drugą kategorię błędów, tę drugą kategorię błędów można wyeliminować listą kontrolną, czyli checklistą. Czyli nie chodzi o to, że mamy mało wiedzy, ale o niemożność jej zastosowania we właściwym momencie. I tutaj mi się też przypomina mnóstwo przykładów moich klientów, którzy są w Akademii Monetyzacji. Jest to akademia dla osób, które chcą monetyzować swoją wiedzę, pasję, umiejętności jako specjaliści, eksperci, właśnie tworząc swój kurs online. Produkty cyfrowe, czyli pracują na przykład teraz z klientami jeden na jeden i chcą zacząć działać w internecie, nagrywać content na YouTube'a, na Instagrama. No i właśnie ta akademia jest dla tych osób, pomagam. Jeżeli jesteś zainteresowany, to zapraszam. Link pod tym filmem też dam Ci do tej akademii. I właśnie największym problemem jest to, że my wiemy, dużo rzeczy wiemy, ale nie przestrzegamy tej checklisty, czyli nie robimy często podstaw, pomijamy je, idziemy do różnych świecących obiektów, a checklista pozwala sprawdzić, czy po prostu wiesz, co jest, kto jest twoim idealnym klientem, jaka jest transformacja, którą dostarczasz, czyli czy masz w ogóle zdefiniowany problem, który <laughs> rozwiązujesz, czy jesteś dla wszystkich i tak naprawdę dla nikogo, czy wiesz precyzyjnie, czy tworzysz content dla podstawowych zasad, tak? Czy jesteś systematyczny. Więc to jest ważne, żeby w każdej sferze życia mieć taką checklistę. I lekcja szósta. Checklisty nie są tylko właśnie dla pilotów i chirurgów, ale również w naszym życiu możemy stworzyć taką checklistę do pakowania się na podróż. Ile by było mniej stresu, gdybyśmy mieli wszystko spakowane, ale jest to możliwe dzięki wydrukowaniu sobie przed wylotem chociażby, tydzień przed wyjazdem, checklistę coś do spakowania, zamówienia i tak dalej. I my z żoną cały czas taką checklistę sobie aktualizujemy, bo w trakcie danego wyjazdu stwierdzamy, tego nam brakło, więc dopisujemy sobie do notatki i potem tę notatkę drukujemy przed następnym wyjazdem, więc jest po prostu mniej stresu. Więc checklista powoduje, że unikamy błędów, czasem również kosztownych, no bo co jakby się zapomniało jakiejś ważnej rzeczy, na przykład paczki z pieluchami, nie? <laughs> To prosty sposób na właśnie wzmocnienie koncentracji, zmniejszenia ryzyka błędów i przywrócenie poczucia kontroli nad chaosem w każdej sferze życia. Więc więcej lekcji i głębszych analiz z tej i innych książek, które czytam, znajdziesz na booktube kropka p l. Zapraszam. Teraz możesz poznać już ponad osiemdziesiąt książek, które ze świata biznesu, rodziny, produktywności, relacji przeczytałem i możesz teraz to w formie pigułek wiedzy poznawać. Do zobaczenia.